Po feryjnej przerwie do gry wróciły zespoły rywalizujące w amatorskiej halowej lidze piłki nożnej. Dziewiątą serię spotkań rozpoczął mecz drugiej i szóstej drużyny tabeli. W drugiej kolejce Konkret Team bez większych problemów pokonali Fallout sześć zero. Tym razem już tak łatwo nie było. Fallout byli dobrze zorganizowani w obronie i dość długo skutecznie odpierali ataki faworytów. Bardzo dobrze w bramce spisywał się szesnastoletni Aleksander Bartoszek. Dopiero w ósmej minucie ekipa z Janikowa bardzo wyraźną przewagę przekuła na wynik. Ładnym, mierzonym uderzeniem popisał się Grzegorz Jasek. To było jedyne trafienie w pierwszej połowie. Po zmianie stron gra wyglądała bardzo podobnie. Konkret Team przeważali, mieli sytuację, kolejnymi interwencjami popisywał się Bartoszek. Ale Fallout trzeba oddać, że grali dobre spotkanie i póki wystarczyło sił, nie tylko się bronili, ale także szukali okazji na wyrównanie. Nie mieli jednak żadnego zawodnika na zmiany i w końcówce opadli z sił. Co szybko rozwiązało worek z bramkami. Na dwa zero po solowej akcji trafił Andrzej Kalinka. W dwudziestej trzeciej minucie król strzelców poprzedniej edycji po raz drugi wpisał się na listę strzelców. A wynik na cztery zero w ostatniej akcji meczu ustalił Jakub Płatos. Faworyta nie miało kolejne spotkanie. Lider Kajakus grał z triumfatorami poprzedniej edycji bez pojęcia. Pierwsze starcie tych ekip było bardzo wyrównane, emocjonujące, ale ostatecznie zakończyło się bezbramkowym remisem. Bardzo podobnie wyglądał rewanż. Obie drużyny prawie w najmocniejszych składach. Obie grające szybką piłkę, ale przede wszystkim skupione na tym, by nie popełnić błędu i nie stracić gola. Tu jedno trafienie mogło zdecydować, kto dopisze sobie punkty. Gra toczyła się od bramki do bramki. Była walka, nieustępliwość, kilka fajnych akcji, parady bramkarzy, ale jedni i drudzy nie zostawiali przeciwnikom zbyt dużo miejsca. Stąd do przerwy zero zero. Taki sam obraz gry oglądaliśmy w drugich dwunastu minutach. Sytuacje z obu stron, ale bramkarze Paweł Krynicki i Filip Piętka zawsze na posterunku. W ostatnich minutach to Kajakus był bliżej zdobycia bramki. Jednak ani Damian Pawlik, ani Edwin Konofał nie zdołali pokonać Krynickiego. Zanosiło się na powtórkę z pierwszego starcia, czyli bezbramkowy remis. Ale bez pojęcia grali do końca i w ostatniej minucie zdobyli gola na wagę trzech punktów. Bezpośrednio z rzutu wolnego trafił Bartłomiej Obarski. Kajakusowi zabrakło już czasu na wyrównanie i przegrał po raz pierwszy w rozgrywkach. Bez niespodzianki w ostatnim meczu. Old Boys Texas wysoko pokonali Yoga Bonito sześć zero.
Łupem bramkowym podzielili się Artur Strąg, dwa trafienia, oraz Marcin Rzepakowski, Maciej Piórecki, Jakub Gębczyk i bramkarz Damian Kozdryk. Kolejna zmiana w fotelu lidera. Na pierwsze miejsce powrócił Konkret Team, jedyna ekipa bez porażki. Po dwa oczka tracą Bez Pojęcia i Kajakus. W grze o podium pozostają także Oldboye. Trzy ostatnie lokaty zajmują Yoga Bonito, Fallout i A B C W Transport. W poniedziałek dziewiątego lutego dziesiąta seria spotkań. Rozpocznie ją starcie Yoga Bonito z Bez Pojęcia. Następnie w hicie kolejki Kajakus zmierzy się z Konkret Team, a na koniec mecz Fallout z A B C W Transport. Pauzują Old Boys Texas. Zapraszamy do hali sportowej przy ulicy Głowaczowskiej.